Witajcie, trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Kolejna fala mrozów w Żyrardowie o godzinie siódmej rano. siódma dziesięć, termometr pokazywał minus dwadzieścia jeden i pół. Zobaczymy, czy mój rechot zakręci. Zatankowano paliwo, zwykły diesel na stacji Moja. O, tu jest coś wspaniałego, co uwielbiam podczas mrozów. Gałka aluminiowa jest świetna, polecam na mrozy. Tak samo na upały też jest świetna. Bardzo szybko przyspiesza zmianę sklepów, yy, biegów znaczy. Dobra, palimy. Ciekawe, ile było w nocy. Postaram się to sprawdzić i udokumentować zdjęciem. Pompa działa. Ogień. Poszło, proszę Państwa. Nie spodziewałem się, że pójdzie tak gładko. Zaraz zobaczymy. Ile? Minus dwadzieścia jeden. Dobra, niech sobie chodzi, bo trzeba dzieci do przedszkola i do szkoły zawieźć. Za niedługo ruszam. Jak znajdę, ile było w, w nocy najniżej, to dorzucę zdjęcie. Dzięki, pozdrawiam.